Cześć, słuchacie podcastu Up The Blues, ja jestem Szymon, a ze mną dzisiaj będzie nagrywał Paweł. Cześć Paweł.
Siemanko.
Dzisiejszy podcast będzie poświęcony sytuacji napastnika. Nasza sytuacja na tej pozycji obecnie nie wygląda kolorowo. Jackson wyjechał na Puchar Narodów Afryki, Nkunku jest połamany i mamy coraz więcej plotek związanych z Broją. Powiedz mi, Paweł, jak, jak ty to widzisz?
Ciężko to widzę. <laughs> Ciężko to widzę. Wiesz co, sytuacja napastników Chelsea jest o tyle skomplikowana, że my wydając tak ogromne pieniądze gdzieś zapomnieliśmy, że na napastnika należy wydać troszkę więcej niż, niż drobne, jakie daliśmy tak naprawdę za Nicolasa Jacksona, który przecież, no bądźmy szczerzy, w La Liga zagrał tylko jeden dobry miesiąc, był to maj, gdzie, gdzie zdobył nagrodę najlepszego gracza ligi w lidze hiszpańskiej i, i nic poza tym, więc no, oczekiwania były duże, ale, ale jak to będzie obecnie, kiedy Jackson jest na Pucharze Narodów Afryki, Broja kopie się po własnych nogach, no z tym Nkunku, jego połamaniem za bardzo bym się nie zgodził, bo on gdzieś ma być prawdopodobnie gotowy na następny mecz z Middlesbrough we wtorek, także no on chyba jest jedyną nadzieją Chelsea, jeśli chodzi o pozycję napastnika, jeśli no, nie ściągniemy zimą żadnego piłkarza.
Pojawiały się plotki odnośnie Gyökeresa, nie wiem, czy tutaj dobrze mówię, jeżeli źle, to przepraszam. Też Ozim, Osimhena. Osimhen przedłużył kontrakt z klauzulą bodajże stu dwudziestu czy stu trzydziestu milionów, także to są raczej, raczej plany letnie. Armando Broja teraz się słyszy coraz bardziej, że też ma odejść, że jest coraz większe zainteresowanie, czy to Wolves, czy to Fulham, czy to też West Hamu. Ben Jacobs mówił dzisiaj w prasie angielskiej. I jeżeli odejdzie, to co my mamy zrobić?
Znaczy, wiesz, jeśli nie pozyskamy żadnego napastnika, Szymek, to, to, to ciężko myśleć o jakimkolwiek odejściu Armando Broji i nie wiadomo, nieważne jak, jakby grał, to, to no nie jesteśmy sobie chyba w stanie pozwolić, no bo no kurczę, gdzieś Mauricio Pochettino,
No właściciele, właściciele są skłonni podobno puścić go za więcej niż trzydzieści pięć milionów funtów. Ewentualnie Wolves przymierzył się do wypożyczenia.
ale czy, ale czy jakiś klub da tyle za Armando Broję, kiedy widzą, w jakiej jest formie, to, to nie wiem. Szczerze, no ja uważam, że no gdzieś możemy dotrwać do końca sezonu bez Armando Broji czy z Nicolasem Jacksonem, bez kupna żadnego napastnika w zimowym okienku. No jesteśmy w stanie dotrwać. Mamy Nkunku, Cole Palmer, może grywać na tej dziewiątce, ostatnio jest tam próbowany, gdzieś Raheem Sterling przecież za, za czasów jeszcze kiedy grał w Manchesterze City u Pepa Guardioli często grywał na pozycji dziewiątki, więc na upartego jesteśmy w stanie dojechać do końca sezonu. Tylko, no właśnie, dojechać, a, a na, dograć na odpowiednim poziomie i powalczyć o te europejskie puchary, to, to dwie różne sprawy i jeśli chcemy dojechać, no to, no to kompletnie możemy olać te okienko transferowe i, i zostać tak jak jest, a, a szczerze powiedziawszy, no raczej ambicje na, na europejskie puchary w tym klubie są, więc nie wiem, sytuacja Armando Broji jest o tyle ciężka, że w normalnej sytuacji jakbyśmy chcieli sprowadzić nawet na wypożyczenie jednego napastnika do końca sezonu i latem rzeczywiście powalczyć o Osimhena, no to, to nawet chyba byśmy się nie wahali, nawet za jakieś dwadzieścia milionów pewnie opchnąć Armando Broję, bo, bo widzimy, że, że z niego raczej dobrego chleba nie będzie i, i taka sytuacja, ale jednak no nie wiem, ja ciężko widzę, żebyśmy w ogóle ściągnęli jakiegoś napastnika, bo, bo gdzieś mówiło się o Benzemie czy Firmino z Arabii Saudyjskiej, że, że gdzieś tutaj wchodziło w grę wypożyczenie, no teraz y, y, dzisiaj jakieś trzy godziny temu od momentu nagrywki, nagrywamy to o dwudziestej pierwszej y, w środę, także y, odnośnie właśnie tej daty trzy godziny temu, y, no Fabrizio Romano zaprzeczył wszelkim informacjom i Firmino i Benzema nie mają zamiaru opuszczać Arabii Saudyjskiej przynajmniej w tym miesiącu, także no ciężko może być, jeśli chodzi o znalezienie jakiejś dobrej, dobrej alternatywy, bo dla mnie najlepszym rozwiązaniem było ściągnięcie na wypożyczenie do końca sezonu takiego doświadczonego gracza, czyli jak to Firmino, czy, czy też Benzema.
Nie, tutaj powiem ci, muszę się tu...
Benzema chyba najlepszym wyborem by był, no ale jeśli takie opcje już wypadają, no to, to szczerze nie wiem, kogo można by było ściągnąć, żeby przyszedł i, i tak od razu nam pomógł z, z lepszą grą.
No i nie mogę się tutaj z tobą zgodzić, jeżeli chodzi o Armando Broję. Mówisz, że z tej mąki nie będzie chleba. Ja bym powiedział, że wręcz, wręcz przeciwnie. Co prawda teraz tego nie pokazuje, co widzimy, ale pamiętajmy, pamiętajmy o tym, że Conor Gallagher w tamtym sezonie też, też nie rozgrywał dobrych zawodów i też wszyscy chcieliśmy się go pozbyć, a jednak w tym sezonie większość, większość chce, żeby pozostał.
Znaczy wiesz, no, no
I trzeba pamiętać o tym, trzeba pamiętać o tym, Paweł, że on jest po kontuzji, po, po, po zerwaniu więzadeł.
znaczy wiesz, ale to jest tak, że u nas pozycja,
Jest to ciężka kontuzja i on też musi się złapać ten rytm i się, i się dograć po prostu.
znaczy tak, powiem, powiem inaczej. Jeśli Armando Broja nie wykorzysta tak idealnie szansy, jaką ma obecnie, czyli brak Jacksona z powodu jego udziału w Pucharze Narodów Afryki, dziś kontuzja Nkunku, on jest jedynym tak naprawdę naturalnym wyborem dla Mauricio Pochettino na pozycji dziewiątki. Jeśli on tego nie wykorzysta, to ja nie widzę przyszłości Armando Broji, bo on nie przebije się w ogóle w Chelsea. My no nie oszukujmy się, my wyczekujemy do tego lata, gdzie będziemy mogli już na poważnie spojrzeć na ściągnięcie dobrej, dobrej dziewiątki, czy to Osimhen, czy Ivan Toney, czy jakieś inne nazwisko, które po prostu przyjdzie i będzie z, z góry numerem jeden. I mówię, jeśli Broja nie wykorzysta sytuacji obecnie, jaką ma, a jak dotąd jej nie wykorzystuje, wręcz jeszcze jest gorzej, bo w porównaniu do Jacksona Armando Broja jest chyba jednym z najgorszych napastników, jakich obecnie widziałem w Chelsea. A przy, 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 przy Broi Jackson wygląda jak na, na naprawdę dobrego napastnika, to, to nie ma, nie ma tutaj w ogóle czego szukać, bo, bo Armando Broja ma czas tak naprawdę do lata, żeby pokazać się w tej Chelsea. Jeśli się nie pokaże, no to nie ma co naprawdę czekać, wiesz, my mieliśmy, to nie jest tak jak w środku pola, gdzie masz dwóch, trzech piłkarzy i dwójka zagra źle, jeden będzie kontuzjowany, masz szansę, żeby się pokazać i tam łatwiej jest może w cudzysłowie się pokazać i łatwiej o grę. Z pozycją bramkarza, czy też z pozycją napastnika, gdzie ten napastnik jest jeden w drużynie, ciężko jest piłkarzowi wejść do tego pierwszego składu, a jak, we, jak dostajesz szansę, to musisz po prostu te szanse wykorzystywać. Broja gra fatalnie i jeśli nie wykorzysta tej sytuacji, to latem przyjdzie napastnik, który będzie napastnikiem z krwi i kości, który wygryzie nie tylko Broję, ale wygryzie też Jacksona i, i na tym się skończy przygoda Broi. Dlatego jeśli, mm, jeśli chcemy dociągnąć w ogóle do końca tego sezonu i poczekać na, na kupno napastnika yy, i możemy grać jakimś Sterlingiem, Palmerem, to jeśli wejdzie dobra oferta za Broję, ja bym się nie zastanawiał. Możemy później, wiesz, myśleć, że o, sprzedaliśmy Solankę, a Solankę teraz jest graczem miesiąca w Bournemouth i gra o wiele lepiej niż jakikolwiek napastnik Chelsea przez kilka lat, ale kurczę, no nie możemy tak myśleć, wiesz, że, że każdy piłkarz, którego puścimy, to będzie kolejny Salah, kolejny De Bruyne. Broja gra fatalnie, latem przyjdzie napastnik i tak, więc jeśli wejdzie dobra oferta, ja bym się nie zastanawiał nad sprzedażą Broi.
A może go wypożyczyć? Wolverhampton chce podobno go wypożyczyć na, na te pół sezonu i może to jest opcja, bo gra fatalnie i tam by się dograł, jednak jest mniejsza presja i mniejsze wymagania.
Wiesz, no często jest tak, że ci napastnicy, oni pójdą do, do, do klubów, które są może inaczej nastawione na grę i na inny styl preferują, gdzieś mają więcej miejsca, kiedy, kiedy atakujesz, no bo jednak styl takiego Wolverhampton i Chelsea się różni. Oni tam, Wolverhampton raczej nie, nie dominuje spotkań, więc w ataku ma, ma na pewno Broja więcej, więcej szans i, i miejsca na, na pokazanie się, więc to jest, to jest takie złudne, że on, on pójdzie na wypożyczenie, to on w takim, takim Wolverhampton za, zaprezentuje się nieźle, ale co z tego, jak przyjdzie do Chelsea, która prezentuje zupełnie inny styl, jest o wiele większa presja i, i to go zje po raz kolejny, więc ja na takie wypożyczenia bym się nie nabierał.
i, i raczej starał się już go definitywnie wypuścić, bo de-, albo wypuścić i może jakąś klauzulę wykupu po, po iluś tam sezonach dać, bo, bo mówię, ja, ja, nie, ja kompletnie nie bawiłbym się w jakieś trzymanie Broi i próbowanie, żeby go odmrozić po, po roku, dwóch i, i znaleźć może w nim jakiś potencjał, bo jeśli on teraz nie pokazuje tego potencjału, no to nara też, kurczę, no nie jesteśmy klubem takim, żeby te dziewiątki przetrzymywać. W Chelsea te dziewiątki wymieniają się bardzo często, wchodzisz, nie wykorzystujesz, nie wykorzystujesz swojej szansy, nie pokazujesz się z dobrej strony, no to przyjdzie za ciebie ktoś inny i tak jest z trenerami, tak jest z napastnikami i, i tego w Chelsea nie zmienisz, no bo od Diego Costy, no Szymek, nie mieliśmy dobrego napastnika w Chelsea i, i to, to nie jest tak, że my kupujemy napastnika za osiemdziesiąt milionów i czekamy trzy sezony, aż on odpali. No po to kupujesz napastnika za tyle siana, żeby od razu odpalił, nie? Albo, albo żeby, nie wiem, miał ten okres jakiś wejścia do, do klubu i później odpalał. No Broja, możemy go tłumaczyć tym, że jest po kontuzji, ale no Szymek, czy on coś przed kontuzją pokazywał? No gdzieś porównywaliśmy go do, do Kaja Havertza, no ale no porównywać Broję do Kaja Havertza, który również był tragiczny na pozycji napastnika, no to tak trochę krzywdzący, może nie krzywdzące, ale takie y, krzywe, krzywe zwierciadło, może tak bym to nazwał, nie?
Krzywdzące.
Że jednak jakbyś porównał, y, w Chelsea miałbyś Diego Costę, to Broja grający przed kontuzją, gdzie my go wychwalaliśmy wtedy, że wow, że on powinien grać, nie Kai Havertz, no to przy takim Diego Coście to on nawet by nie powąchał murawy, więc, więc to takie złudne, złudne wrażenie i, i wiesz, Broja on sobie na pewno poradzi w Premier League w jakimś gorszym klubie, w klubie, który ma mniejsze ambicje, no ale w Chelsea jest inna rzeczywistość i, i tutaj napastnicy się odbijają od ściany i z tym musimy być, musimy być tego świadomi i no nie trzymać takich piłkarzy jak, jak, jak Broja, bo, bo ja kompletnie nie widzę w nim żadnej przyszłości, jeśli chodzi o Chelsea.
Cały czas męczy nas ta nieskuteczność. Czy to Jackson też nie spełnia oczekiwań, w których, które w niego pokładaliśmy po, po znakomitym okresie przedsezonowym. Czy to, tak jak wspomniałeś, Broja też nie zachwyca teraz po kontuzji. Wspomniałeś o opcji Benzemy albo Roberto Firmino na wypożyczenie. Pojawiały się takie plotki. Mówisz, że niechętnie, że kluby nie chcą ich wypuścić, ale według mnie nie ma rzeczy niemożliwych. I jeżeli doj-, dojść...
Znaczy wiesz, to, to nie, że kluby, sam, sam, podobno sam Firmino nie, nie planuje odejść, yy, odejść tego miesiąca. Nie wiem jak z Benzemą dokładnie tam, czy, czy on nie chce odejść, czy, czy klub go nie chce puścić. Yy, no wiesz,
Chyba z Benzemą było tak, że, że klub jest niechętny na ten moment do, dopuszczenia go na wypożyczenie.
Wiesz, z klubami z Arabii Saudyjskiej jest o tyle, że im jak rzucisz lepszą kasę, oni na to spojrzą i oni, wiesz, machną ręką, nie?
I jak na to patrzysz?
Ich pieniędzmi nie przekupisz. Oni jak mają okazję, żeby wykorzystać dobrego piłkarza, jakim jest Benzema, to idzie zająć lepsze miejsce w lidze, zarobić większe pieniądze i tak dalej, no to, to wiesz, oni, oni, oni mam wrażenie, że na te pieniądze, jakie Chelsea może nawet za te wypożyczenie im zaproponować, to, to oni spojrzą na to i śmiechną, bo, bo chyba dla nich ważniejsze jest, żeby ten Benzema dograł do końca sezonu i żeby zapewnił im jakieś lepsze miejsce w lidze, niż, niż żeby go wypuścić i zarobić kilka milionów więcej.
No, no to raczej też, no dobrze tutaj mówisz, że to raczej marzenie ściętej głowy, żeby, żeby puścili. Fajnie by było, jakby tak się stało, bo jednak doświadczenie Benzemy by pomogło przy tak młodym i niedojrzałym składzie. Jeżeli, ale jeżeli Broja odejdzie, to jak ustawić nasz atak? Przypomnę, że Jackson cały czas jest niedostępny, jest na Pucharze Narodów Afryki z Senegalem i nie wiadomo, jak daleko zajdzie. Jak to ustawić?
No, jak to ustawić? Wiesz, zależy od Nkunku. Jeśli Nkunku będzie sprawny i żeby, że będzie możliwy do, do gry, no to Nkunku będzie na tej pozycji dziewiątki.
To wiesz, on preferuje bardziej grać za napastnikiem.
Cole Palmer, Cole Palmer, wiesz, no to wiadomo, że, że, że on preferuje inny styl gry, no ale sytuacja pewnie będzie wymagać do te, tego, żeby któryś z piłkarzy, który no nie gra naturalnie na pozycji dziewiątki, żeby po prostu tam zagrał i, i no i chyba to będzie taka sytuacja, że, że jednak musisz wybrać jednego piłkarza i stracić to, co on może zaoferować ci w innej strefie boiska, żeby po prostu móc wykorzystać go na pozycji dziewiątki. Tak będzie z Nkunku, tak będzie z Colem Palmerem, który jeśli zagra na dziewiątce, to stracimy bardzo dużo z jego kreatywności. To samo z Nkunku, też jego kreatywność się przydaje, więc nie wiem, czy może najlepszą opcją na, na pozycję dziewiątki nie będzie Raheem Sterling, bo wydaje mi się, że u niego, jeśli chodzi o te inne strefy boiska, możemy najmniej stracić, bo jednak
No powiem ci, powiem ci, że dla mnie chyba też to byłaby najlepsza opcja, bo jednak gdy Cole Pal-, Cole Palmer grał na dziewiątce przeciwko chyba Middlesbrough, to marnował strasznie dużo okazji i myślałem, że, że się załamie już, że jednak, ale jednak się nie załamał i teraz gra cały dobrze na skrzydle, ale pozycja dziewiątki chyba nie jest dla niego, pomimo że Pochettino przekonuje, że on również może grać na dziewiątce. Także ja bym ustawił tutaj.
wiesz, to, wiesz, to, to jest raczej kwestia gorszego dnia moim zdaniem i, i tutaj po takim meczu z Middlesbrough nie możemy skreślać Palmera na pozycji dziewiątki, czy, czy to mówić, że ma fatalne wykończenie, bo, bo on mecz, mecz wcześniej pokazał, że to wykończenie ma całkiem niezłe i zresztą nieraz już w tym sezonie pokazał, że, że potrafi w polu karnym się odnaleźć bardziej.
tracimy z tego, czego w tym sezonie nam brakuje, czyli takiego piłkarza, który gdzieś jest w stanie wykreować sytuację, znaleźć takie nieszablonowe zagranie, jakim prezentuje się Raheem, nie Raheem Sterling, tylko Cole Palmer. Z ostatniego spotkania przecież fantastyczne podanie do Raheema Sterlinga, który wywalczył rzut karny, więc no, takiego piłkarza nam brakuje i to będzie rzecz, która, którą najbardziej stracimy, stawiając na Cole'a Palmera na pozycji dziewiątki. To samo z Nkunku, jeśli będzie dostępny, więc no Raheem Sterling z racji tego, że on już na tej dziewiątce grał o wiele więcej czy, niż Cole Palmer, no to chyba wydaje się być naj, najlepszą opcją, wiadomo tymczasową, no bo kiedy wróci Nicolas Jackson, no to raczej nie widzę innej opcji niż, niż to, żeby Jackson po prostu grał, no chyba że ściągniemy po prostu w styczniu jakiegoś napastnika, w co yy, szczerze wątpię, ale no chyba tak to widzę. Raheem Sterling wydaje się być najrozsądniejszą opcją, ale znając Mauricio Pochettino, on tutaj nie będzie kombinował, tylko jeśli zostanie Broja, to będzie i tak grał tam Broja, jakby się nie prezentował yy, Albańczyk, no to, to i tak będzie grał na pozycji dziewiątki. No a jeśli coś pokombinuje i rzeczywiście Broja odejdzie, no to, yy, to chyba to, to pewnie i tak będzie grał Palmer, bo, bo Pochettino nie jest trenerem, który raczej by nas wszystkich zaskoczył i odszedł od swojego betonowego myślenia tylko i wystawił tam Raheema Sterlinga. Raczej, raczej wątpię w to.
Tutaj stawiam kropkę i chciałbym zapytać naszych słuchaczy, co sądzą o sprzedaży Broi, czy tego chcą, czy też nie. I w przypadku ewentualnego odejścia i nieobecności Nicolasa Jacksona, kogo by ustawili na, na napastniku. Dziękuję Ci, Paweł, za tę audycję i chciałbym również podziękować za wszystkie wpłaty na Buy Coffee i też zachęcić do dalszego wspierania, ponieważ nam to bardzo pomaga, czy to w programach do montażu, czy po prostu w dalszym rozwijaniu się. Dzięki za dzisiaj. Cześć.